Dzień dobry, witam serdecznie. Tomek Rozmus, CryptoFlash, 14 czerwca, Bitcoin 8275 na kontrakcie terminowym, powoli, ale do przodu. Ciekawa sytuacja jest od ubiegłego tygodnia, kiedy weszliśmy w totalnie range boczny. Faza reakumulacyjna, bardzo dobrze widoczna, czytelna ta faza. Wszyscy zaciskają oczywiście dłonie, ci, którzy są w długich pozycjach, aby Bitcoin znów wrócił na przynajmniej ostatnie szczyty z 2019 roku. W tym momencie widzimy bardzo dobre wybicie z fazy reakumulacyjnej, która jest niezwykle czytelna w tym momencie, co staram się pokazywać z odcinka na odcinek. Dzisiaj również pobawimy się wykresami, zobaczymy na różnych interwałach, jak wyglądało to ostatnie klastrowanie i jak w tym momencie wygląda techniczna pozycja Bitcoina. Wiele się nie zmienia od dnia wczorajszego, natomiast zmienia się tylko i wyłącznie cena, ale w dniu wczorajszym, dokładnie 13 czerwca, mówiłem o tym, że rynek potrzebuje dynamiki. Tej dynamiki jeszcze takiej nie ma, bo dynamika oznaczałaby znacznie większy postęp w cenie niż tylko 100 dolarów, ale mamy ten postęp w cenie powoli i do góry. Zobaczmy zatem na wykres, co się tutaj świeci. Wykres, zaczynamy oczywiście od wykresu dziennego, żeby zobaczyć całość tego rynku. Zeskwizuję na sekundę tylko wykres, widzimy, w jakiej kondycji się w tym momencie tutaj rynek znajduje. No i nawet jeżeli byśmy tutaj celowali w te 12 tysięcy, przykładowo tylko, bo tutaj jest taka górna część tego najbliższego, że tak powiem, ograniczenia. Wcześniej jeszcze oczywiście okolice 9 tysięcy, 9300, 9600. Sama granica 10 tysięcy no jest taką psychologiczną granicą, ale powiedzmy, że ten range jest, załóżmy, że jest w zasięgu, no to my w tym momencie znajdujemy się, że tak powiem, w połowie dopiero tej drogi, czyli odpowiadając tym samym, miejsca jest. Czy miejsce jest na spadki? Też jest miejsce na spadki, bo 6 tysięcy jest taką kluczową w tym momencie granicą, ale widzimy, że Bitcoin po bardzo dobrym zebraniu wchodzi w klasyczny ruch tutaj wzrostowy, akumulacja, wyjście. Trochę rynek idzie przez chwilę bokiem, wyjście znowu do góry. Już tutaj widać, że te spready cenowe są coraz większe, no bo gramy coraz większą cenę i to jest ważne. Jeżeli na przykład ceny znów pojawią się powiedzmy powyżej 10, 13, 14 tysięcy, no to będziemy mieli te coraz większe świece spreadowe. Także to jest bardzo charakterystyczne dla tego rynku. Wdzieramy się tutaj takim trochę przebojem na 7500 i range'ujemy między 7500 a 8500, także możemy przyjąć tutaj ten range za 8500 i 7500 jako takie ograniczenia w tym momencie dla tego ruchu. Idziemy bokiem, czas mniej więcej jest identyczny co tutaj, no i teraz zaczynamy wybijać. 180-minutowy wykres, szybciutko powtórzmy sobie to, co było tutaj w ostatnim czasie. Czyli mamy range, bardzo precyzyjnie możemy go sobie już tutaj wyznaczyć. Tutaj mamy typową fazę akumulacyjną. Bardzo charakterystyczne są właśnie te dołki na coraz wyższych poziomach. Także ostatnio żeśmy je też zaznaczali, więc bardzo ładnie rynek w tym momencie wyzbierał się. Wybija ważną strefę, wybija bardzo ważną strefę, to jest cały czas strefa zakupowa. Ta strefa może być jeszcze raz testowana, to jest bardzo charakterystyczne, ale jesteśmy po fazie reakumulacji. My zidentyfikowaliśmy tą fazę oczywiście reakumulacyjną ze względu chociażby na to, że obserwowaliśmy, tutaj muszę zmienić ten wykres, BTC, 180-minutowy wykres sobie zrobimy i widzimy, że ten ruch, który odbywał się, wyczerpał się również nie tylko na cenie, ale wyczerpał się również przede wszystkim na wolumenie, więc to było bardzo zdrowe takie zachowanie, bardzo zdrowe zachowanie rynku. Popatrzmy jeszcze w tym momencie wróćmy na ten pierwotny wykres, dobra, czyli mamy sytuację i popatrzmy na wykresy ręką. To są wykresy, które są skonstruowane z 50-dolarowych kostek, czyli zakres ceny nas interesuje, tutaj już nie występuje wolumen, muszę je tylko przesunąć. Nie występuje już wolumen, ale zobaczcie, jak precyzyjnie jest rozegrana tutaj ta dolna część tego wykresu, jak również górna część tego wykresu, zobaczcie, jest niemalże o 50 dolarów tylko się tutaj toczy gra przy tym wybiciu w tym miejscu. Strefę znowu zaznaczamy bardzo precyzyjnie. Zobaczmy w takim razie, co działo się tutaj jeszcze z wolumenem, bo to jest bardzo ciekawe. Zwróćcie uwagę, że ten wolumen zaczął w tym momencie tutaj zdecydowanie narastać w momencie, kiedy zaczęliśmy wybijać. No i tutaj w range'u również ten wolumen w range'u się nam tutaj zmniejszył zdecydowanie, co jest bardzo dobrym też bardzo dobrą oznaką. Zmieńmy w takim razie te kostki na 100, zakres zróbmy 100 dolarowy. Zobaczmy, co się dzieje na tych kostkach właśnie, jak mamy zakres troszeczkę większy. Może jakieś informacje jeszcze do nas Tutaj z tego wykresu dotrą. Momencik. O, mamy tą samą strefę. No i bardzo dobre zachowanie. Słuchajcie, tutaj już mamy dużo, dużo więcej informacji. Mianowicie wykasuję sobie tylko na dole ten trendline z jeden i drugi. I teraz pokażę Wam jedną rzecz, która jest bardzo charakterystyczna dla ruchów spadkowych. Zakres 100-dolarowy. W momencie jak te ceny spadały, zwróćcie uwagę, z 8000 na 7800, czyli praktycznie 7600 nawet, to proszę zwrócić uwagę, że również ten wolumen, on tutaj miał tendencję spadkową i w momencie obrócenia, tutaj mi się pop-upy włączają niepotrzebnie, w momencie obrócenia, zwróćcie uwagę, zaczął z powrotem ten wolumen narastać. Także w tym momencie wiemy, że jest to już zachowanie, typowe zachowanie rynku, ruchu korekcyjnego. To nie jest ruch impulsowy, tylko ruch korekcyjny. Powinniśmy wychodzić znowu na wyższe poziomy cenowe i iść ku górze. W najbliższy weekend przygotuję specjalny raport dotyczący prognozowania cen, tak jak zrobiłem to 16 marca dokładnie, prognozując, identyfikując tutaj tą akumulację, prognozując pierwsze wejście, pierwszy cel na 6425, bardzo szybko osiągnięty i zrobię cały raport właśnie po weekendzie, będzie on dostępny, cały raport dotyczący zasięgów potencjalnych i zrobimy badanie na dużych interwałach właśnie czasowych, także na pewno na stronach comparik.pl też się pojawi, jak i będziemy mówić tutaj w Comparik 24 TV o tym, co wyjdzie nam z tej dużej prognozy. Przełączmy się szybko w takim razie na serwis Tokeneo News. Zobaczmy, co ciekawego się w tym momencie tutaj w wiadomościach dzieje. Zobaczmy jeszcze cenę. 30 965 bitcoin do złotówki. Także bardzo fajna, bardzo fajna cena. Ja pamiętam poprzedni, mamy końcówkę tego tygodnia, ale poprzedni akurat ostatni poniedziałek zaczynaliśmy w okolicach, przepraszam, tydzień temu zaczynaliśmy w okolicach 33 tysięcy. Wrócimy tam z dużą pewnością. Także dużo artykułów ciekawych. Jeden z artykułów, który przykuł moją szczególną uwagę, dlatego że mówi się coraz częściej, że masy wchodzą właśnie na rynek, czyli tak zwana ulica, używa się takiego określenia. To określenie no, nie jest zbyt ładnym określeniem, ale no, tak określa się pozostałych uczestników rynku, nie właśnie instytucjonalnych, tylko osoby prywatne. Rynek kryptowalutowy z punktu widzenia Kowalskiego. No i tutaj jeden z blogerów właśnie podejmuje taki temat.
Osoby z Tokeneo przeprowadzają z nim wywiad z Kowalskim, który kanał nazywa się Portfel Kowalskiego, który jest, można tak nazwać, dzieckiem tej bańki z 2017 roku. Chłopak postanawia rzeczywiście załapać się na te ruchy i chce zobaczyć, czy rzeczywiście Kowalski może na rynku zarobić. Wciela się oczywiście w taką postać Kowalskiego. Stawia sobie pytanie, czy przeciętny człowiek jest w stanie odnaleźć się na rynku kryptowalutowym. Tutaj są dosyć ciekawe wnioski, bo ten artykuł czy ten wywiad jest właśnie pisany przez pryzmat tej osoby, która weszła w rynek właśnie pod koniec 2017 roku na szczycie tej bańki. Oczywiście weszła, to wejście było powodowane tymi emocjami, które no wtedy na rynku panowały. Wiemy, że niektóre giełdy nawet z natłoku ilości wniosków składanych właśnie celem otwarcia kont były pozamykane. Ludzie strasznie chcieli mieć wtedy konta. Tym, którym się udało w grudniu założyć konto, myślę, że dzisiaj mogą tego żałować. No i oczywiście Kowalski, ta postać też zakłada konto pod koniec 2017 roku, kupuje kryptowaluty, no i oczywiście szybko zweryfikował swoją tutaj wiedzę, no i stwierdza po jakimś czasie, że bez dobrej wiedzy w tej dziedzinie nikt nie jest w stanie przetrwać na rynku. W każdym modelu, czy na każdym rynku to jest po prostu fakt. Ja akurat wywodzę się z tradycyjnego rynku inwestycyjnego. Miałem okazję przez wiele lat obserwować ludzi na rynku Forex, kontraktów terminowych, akcji i podstawa to jest wiedza. Jeżeli masz dostęp do wiedzy, do informacji, to jesteś w stanie odnieść na rynku sukces, natomiast wiele osób po prostu też nie poświęca wystarczającej ilości czasu, chociażby na to, żeby przeglądać tego typu informacje, jak na przykład ta dzisiejsza, która w jakiś sposób dostarcza wiedzę. No musimy po prostu czytać różnego rodzaju informacje, dlatego też Tokeneo News dostarcza bardzo dużo tych informacji codziennie o kryptowalutach. No i teraz wracam jakby do tego Kowalskiego. Jego tą ideą inwestowania w kryptowaluty zaraża Szczepan Bentyn. Myślę, że Szczepan jest taką szczególną postacią na polskim rynku, która rzeczywiście wniosła bardzo dużo, jeśli chodzi o edukację, pomijając jakby wszelkie historie później związane też z pracownią nowych technologii, ale jakby wykluczając tą historię, jest wartość na pewno bardzo duża i stanowi on jakby zaszczepia ludzi tą swoją koncepcją i wizją właśnie zastosowania kryptowalut, więc to jest bardzo pozytywna postać. I wnioski, które są tutaj jeszcze z tego artykułu możemy wyczytać, to właśnie, że Polacy są naprawdę na wysokim poziomie, porównując na przykład naszych obywateli z obywatelami innych krajów, więc to też bardzo cieszy. No i oczywiście I tutaj jest jedna rzecz, z którą akurat się z tym panem nie zgadzam, który mówi, że nie można traktować inwestowania w kryptowaluty w pojęciu zwrot z kapitału czy zwrot z inwestycji. Słuchajcie, jeżeli cokolwiek inwestujemy, musimy w każdy jeden projekt kryptowalutowy, jak inwestujesz, musisz albo sobie wyliczyć, albo musisz mieć, nie wiem, nadzieję na to, że będziesz miał jakiś zwrot z tej inwestycji, no bo nie możemy mówić, że w coś inwestujemy, nie oczekując po prostu zwrotu. Wniosek jest tego taki, bo to akurat ten materiał jest taki typowo, może możemy go rozpatrzyć pod kątem psychologicznym, że nie ma tutaj łatwych pieniędzy na rynku kryptowalutowym i jeżeli chcesz inwestować i rzeczywiście inwestować tutaj z dużym sukcesem, no to wiedza w każdej dziedzinie jest potrzebna. Musisz stać się po prostu w tym jakby ekspertem. Przejdźmy szybko do kolejnego artykułu. Tutaj Wright, tego pana znamy, dostaje nakaz stawienia się w sądzie w sprawie kradzieży BTC. Osoby, które nie znają Craiga Wrighta, to jest osoba, która uważa się za twórcę Bitcoina. No i on oczywiście kiedyś prowadził interesy z Dave'em Kleimanem, który zmarł w 2013 roku. Rodzina nie za bardzo wiedziała, o co jeszcze chodzi w tych kryptowalutach, w portfelach, w przechowywaniu. No i okazuje się, że są bardzo mocne podejrzenia przy niejakim właśnie panu Wrighcie, który uważa się, że jest twórcą Bitcoina. Rodzina go oskarża, że brakuje na portfelu 1,1 miliona bitcoina, który ma dzisiaj wartość 9 miliardów dolarów. Potężna suma. No i musi wstawić się w Stanach Zjednoczonych właśnie w sądzie. I ten nakaz dostał na 13 czerwca. Pokazuje to kolejny fakt, że rzeczywiście jeżeli macie swoje portfele kryptowalutowe, to na wypadek śmierci tutaj no po prostu te prawa nie są jakby zbywane w sensie jakimś takich zapisów prawnych, że jest coś dziedziczone, czy no i czasami, myślę, że nawet często zdarza się, że osoba umiera i również umierają wtedy jego kryptowaluty, bo być może rodzina nie ma dostępu. Z tym jest wciąż dużo problemów i jak ktoś wymyśli niezły sposób na to, no to myślę, że ma sporo do zarobienia. Takie blockchainowe testamenty na przykład. I artykuł Górnicy kryptowalut zarabiają miliony za nic. To jest bardzo ciekawa rzecz. Okazuje się, że górnicy różnych kryptowalut zarobili w ostatnim czasie naprawdę dużo milionów dolarów bez przeprowadzenia ani jednej operacji, czyli tak zwane robili proof of work, ale które dotyczyło pustych bloków. No i okazuje się, że na przykład największe jak Bitcoin, Ethereum czy Litecoin odnotowały zyski właśnie, ci górnicy odnotowali zyski 18 miliardów dolarów z kopania i tutaj pustych bloków była naprawdę bardzo duża ilość. Ethereum ma ich najmniej. No ale co to znaczy najmniej tych pustych bloków? No to jest w 2017 roku wypracowano za nie blisko 65 milionów dolarów. Straszna ilość. No i górnicy tutaj są pod obstrzałem. Mówi się, słuchajcie, nic nie robicie, a zgarniacie kasę. Znowu górnicy odpowiadają, ale my zabezpieczamy systemy, więc tutaj też ponosimy jakieś koszty w związku z tym. Ja patrząc właśnie, co się dzieje na rynku, jeśli chodzi o kopalnie kryptowalutowe i historie, które miały miejsce, a większość z nich jest przykrymi, ludzie potracili bardzo dużo pieniędzy, ludzie kupowali na własną rękę koparki, które są w ogóle nierentowne, więc jakby trzymam się od kopania kryptowalut z daleka, tym bardziej, że tak jak mówię, nie znam osób osobiście, znam bardzo dużo osób, które kopią, ale nie znam żadnej z nich, która by bardzo dużo na tym kopaniu zarobiła. Więc to taka refleksja, na pewno górnicy nie zgodzą się tutaj ze mną, powiedzą, że to jest dobry sposób na biznes, ale no, nie znam się na tym aż tak dokładnie, dlatego też nie param się w ogóle tym biznesem. No i tutaj ostatni artykuł, który dzisiaj chciałem przedstawić, rozwój Ripple, otwarcie oddziału w Brazylii. Ripple celuje właśnie w państwa rozwijające się. To jest ciekawa sytuacja, dlatego że pokazuje nam tutaj pewne statystyki. Dyrektor Ripple w 2018 roku powiedział, że firma kontroluje 50% udziału rynku przekazów kryptowalut w samych Indiach. Natomiast tutaj Ripple mówi, że chce teraz zaatakować Amerykę Południową i docieramy do bardzo ciekawych tutaj danych. Firma wylicza, że średni czas na przykład w Argentynie, przepraszam, w Brazylii, nie w Argentynie, w Brazylii wylicza się, że średni czas przetwarzania płatności w tym kraju, czy nawet w tym regionie jest do 5 dni, a nieskuteczność procesów oscyluje w okolicach 6%. 6 dni na przekazy pieniężne, come on. No i tutaj kryptowaluty mają bardzo dużą szansę, szczególnie właśnie Ripple, odnieść duży sukces właśnie w krajach tak zwany w krajach wschodzących. No i też przeprowadzają taką analizę, że spójrzmy na Indię, około 2 miliardów ludzi, to ogromny rynek. Zdaliśmy sobie sprawę, że jeśli zaangażujemy trzy czołowe banki w Ripple, będziemy mieli pod kontrolą 80% całego rynku. Potem zastanowiliśmy się, jaka będzie przyszłość. W ciągu kolejnych 5 lat około miliarda osób będzie miało rachunek w banku. Ponadto będzie to możliwe z poziomu smartfona. Niesamowite rzeczy i Ripple na pewno odniesie tutaj bardzo duży sukces. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam również na strony Tokeneo News po więcej artykułów z rynku kryptowalutowego. Pamiętajcie, warto się uczyć, warto oglądać wiadomości. Jeżeli jesteście inwestorami albo chcecie wejść dopiero w ten rynek, wiedza jest niezbędna. Oglądajcie Comparik24 TV, Comparik.pl, jest mnóstwo informacji właśnie o różnych projektach. Żeby być w rynku i odnosić sukcesy, trzeba być dobrze poinformowanym. Zawsze. Pozdrawiam Was serdecznie, Tomek Rozmus, Comparik24 TV. Do usłyszenia.